Cześć. Koło pasowe kosiarka, koło duże. Z tej strony ładnie obrobione, mimo tego, że to jest import. Jeżeli chodzi o paski, też się nie ma do czego przyczepić. Druga strona już wygląda gorzej. Dziura, dziura, niedolane. I żeby ktoś mi nie powiedział, że łożyska są ciulowe. Suwmiarka zero zero. Ale znowu szwankuje. Znowu szwankuje, ale już jest ok. Mierzymy sobie. Łożysko ma siedemdziesiąt. Oczywiście z tolerancją błędu musimy to wziąć. O, siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Starałem się mierzyć najlepiej jak potrafię. I zobaczcie. Znowu to samo. I niech ktoś powie, że łożyska są złe.